Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku e, testów z wirusów przetestujemy nowego wirusa, choć do końca nie jestem pewien, czy to jest wirus, czy bardziej taki program do trollowania, więc się przekonamy. Ostatnio przeglądając sobie internet natknąłem się e, na taki program jak Desk, e, Desktop Goose. E, co to jest? Jeżeli z Was ktoś kojarzy grę Untitled Goose Game, to jest o takiej e, kaczce, jak to było, gęsi, o, o gęsi, która denerwuje i uprzykrza wszystkim życie. Świetna gra, polecam sobie obejrzeć albo ją nawet kupić. E, dlatego jakiś e, gościu wpadł na pomysł, żeby stworzyć właśnie program, który doda nam taką, e, taką gęś, ale na pulpit. Więc chwila, tutaj sobie zobaczymy, bo widzę, że tutaj są e, jakieś konfigi i tak dalej. Tu są asety i sound, e, jakieś dźwięki. Sobie przeczytajmy readme. E, tutaj pokazuje nam dźwięki i tak dalej. Legal stuff, ok. To takie proste rzeczy. A teraz sobie otwórzmy za pomocą notatnika, o na przykład tego tutaj, e, config. Jak możemy zobaczyć, max wandering can attack random false, czyli widzę, że tu można po prostu sobie proste rzeczy dla tej gęsi ustawić. Z tego, co czytałem, to można tutaj ustawić agresję tej gęsi. Więc uruchommy sobie program. Jak możemy zobaczyć, kurde, ale to głośno normalnie jest. Mamy taką gęś tutaj właśnie, sobie chodzi nam. Nie mogę na nią kliknąć, ale za to nam może ukraść nasz kursor. Kurde, teraz mi zabrała, ok, puściła. I z tego, co wiem, to ona potrafi przyciągać własne, e, jak to się nazywa, własne wiadomości oraz jakieś zdjęcia. Więc teraz musimy chwilę poczekać i zobaczymy, czy coś do nas przyciągnie. Ona sobie tu pewnie będzie teraz chodziła. Fajnie tupie sobie. I zobaczymy, czy coś przyciągnie. To ja zrobię takie przyspieszenie czasu albo cięcie i zobaczymy, co ta gęś umie. O, na przykład teraz goni mi kursor. Zobaczymy, czy dogoni go. Czy zrezygnuje. Okej, czy jednak potrafi zrezygnować. Um, więc no, zobaczymy, co będzie dalej. To ja robię szybkie cięcie i widzimy się za moment.
Jak możemy zobaczyć, idzie do rogu, co chyba oznacza, że zaraz nam przyciągnie jakąś wiadomość. Wyszła nam poza ekran. O, coś ciągnie. I możemy zobaczyć, że właśnie nam przyciąga jakiś obrazek. Czy możemy to wyciągnąć? Okej, czyli nam, widzę, że przyciągnęła nam tutaj jakąś gęś, e, właśnie z tej gry z koroną i fajką. Skubana normalnie, jak zamknę, to zaatakuje mnie. Okej. To chyba na tyle będzie z, z tą gęsią. Nie, nie widzę niczego więcej, co ta gęś potrafi robić. Pewnie jeszcze jakieś update'y wyjdą. Jeżeli ktoś chce sobie pobrać na swój komputer taką denerwującą gęś, nie polecam jej uruchamiać, kiedy się gra w jakąś grę, ponieważ m-, może nam zabrać celownik i może nam po prostu go przesunąć w inne miejsce. Dlatego, no, po prostu link będzie w opisie do pobrania i jak możecie zobaczyć, uruchomiłem sobie to na swoim głównym komputerze. E, wejdźmy sobie, jak możemy zobaczyć, mamy tutaj prosty tego proces i pewnie jak zakończymy zadanie, to ona zniknie. Więc raczej to nie jest wirus, tylko taki program do trollowania po prostu. Więc to będzie wszystko w tym odcinku.